Siemaneczko, ja jestem VanderPlacek, a w tym audiologu chciałem wam powiedzieć, właściwie was poinformować o tym, iż dostałem partnera na YouTube. Jak zresztą możecie wywnioskować z tego, iż posiadam na moim kanale banner. A więc pierwszą sprawą jest, e, pierwsza sprawa jest taka, iż posiadam nowy layout, który stworzył Tahuki Play. Pamiętajcie, e, jakby co link do niego macie w opisie. E, a druga sprawa, oczywiście ta najważniejsza, jest taka, iż posiadam od wczoraj właściwie e, partnera od R P M. Z, z jakiego powodu się naprawdę bardzo cieszę, gdyż naprawdę mało osób posiadających moją liczbę widzów posiada partnera. To jest dla mnie trochę takie y, dziwne i niemożliwe. No ale cóż, jednak się udało. Posiadam partnera, który daje mi możliwość, e, pierwszą możliwością tego mojego partnerstwa jest posiadanie właśnie baneru na kanale, jak zresztą możecie sobie zobaczyć. E, a drugą sprawą jest oczywiście zarabianie na filmach, ale to minimalne, gdyż R P M e, Network właściwie mi tego dużo, wiecie, nie gwarantuje dużo hajsu, tak można to powiedzieć. E, a spokojnie, się nie sprzedam, na, na będę robił filmy dlatego, że lubię, a nie dla pieniążków, jak to oczywiście, jakie oczywiście będą wasze komentarze, znając YouTube. Tak, znając YouTube, bo naprawdę pod każdym filmie e, informującym na przykład o tym, że dana, os-, dana osoba, dany YouTuber dostał partnerstwo, jest komentarz co najmniej na przykład dwa komentarze em, e, sprzedałeś się. No ale cóż, ja nadal będę tworzył dlatego, że chcę, więc naprawdę nie bójcie się, nie, nie stanę się jakimś kompletnym materialistą, który będzie grywał dla samych pieniążków. No więc o to możecie się, wiecie, o to możecie być spokojni. Em, drugą sprawą, em, live'owanie na YouTube. Em, mam teraz opcję live'owania na YouTube, co, z czego nie wiem, czy będę korzystał, gdyż na razie właściwie live'y, live'y może będą się pojawiać na moim kanale, a raczej rzadko, gdyż po prostu nie mogę znaleźć, wiecie, dłuższego czasu, żebym mógł sobie spokojnie posiedzieć przed komputerem i polive'ować. Odcinki to na przykład, no, na odcinki oczywiście, że znajdę czas, ale na takiego dłuższego live'a to bym musiał po prostu, wiecie, bardziej zorganizować moje zajęcia. Więc live'y będą, tylko po prostu, nie wiem, jak po prostu znajdzie się duża przestrzeń czasowa, w której będę miał nic do roboty. O, <laughs> coś takiego. Um, ogółem przez mój pokój przychodzą różne lu-, ludzie, człowieki i inne takie stworzenia, moja siostra i ogółem, a wiecie, chcę, żeby ten live był taki, wiecie, znośny, więc wolę, żeby po prostu, nie wiem, może będzie mniej ludzi w domu, czy coś takiego, może będę sam w domu i przez większość, przez długi okres czasu, czy coś. Więc live'y będą, tylko że, jak wiecie, nie teraz. No i cóż, e, co mam jeszcze powiedzieć? E, pieniążki z YouTube ja będę oczywiście... Pieniążki z YouTube, pieniążki z partnerstwa będę przekierowywał, e, no chyba raczej na ulepszenie mojego komputera, bo jak wiecie, to jest papier, papier, papierowy komputer, tak?
E, już e, na przykład e, już w najbliższym tygodniu będę zakupywał e, dwa ramu, chociaż <laughs> oczywiście nie, nie z tych YouTube'owych pieniążków, tylko z własnych, gdyż e, umówiłem, że R P M bardzo mało płaci. Więc niedługo, wiecie, lagi na przykład w Pięknym Baku zostaną na, na, e, kompletnie usunięte. E, no i tak. Pieniążki jeszcze będą oczywiście przeznaczone na konkursy. Już planuję jeden konkurs, e, zadałem pytanie na Facebooku, e, więc jak chcecie, to możecie tam sobie luknąć, e, o co chodziło w tym konkursie, znaczy o co będzie chodzić w tym konkursie. Jeszcze się jeszcze nawet nie zaczął. Zapytałem was, co byście chcieli e, wygrać i odpowiedź właściwie mnie, mnie, mnie ten, kurde, mnie nie zdziwiła. No, sami sobie zobaczcie, ja tutaj nic nie będę mówił. Hmm. No i właściwie to wszystko. Podsumowując tą ostatnią... Podsumowując tą ostatnią informację, chciałem wam powiedzieć jeszcze tak na szybko, że te pieniążki będą przychodzić tylko na konkursy dla was i po prostu, żeby był jeszcze trochę mój komputer, gdyż wiecie, grat, papier, drewno, deska, coś tam wszystko, coś tam, nie, dobra. No to co? To było wszystko, mówi VanderPlacek. Naprawdę jestem taki zadowolony z tego partnerstwa, że nie uwierzycie nawet jak. No i cóż, kochani. Pewien idiota imieniem VanderPlacek za szybko włączył nagrywanie, więc nie zdążyłem się pożegnać, więc siemka, kochani.